Siemanko, witam was w kolejnym dniu Vlogmasu. Dzisiaj mamy 14 grudnia. My właśnie jemy mega fancy śniadanie z Żabki i musimy zaraz opuścić hotel, bo jest już przed 12. Mnie tak bardzo obtarł wczoraj ten but, że ja dzisiaj jak szłyśmy do Żabki, to po prostu naprawdę, no totalnie już nie mogę iść, tak kuleję na tą nogę, więc kupiłam całe opakowanie plastrów i już sobie przykleiłam i miejmy nadzieję, że będę mogła dzięki temu chodzić, bo jak nie, to ja nie wiem, jak my sobie poradzimy teraz na Warszawie. Słuchajcie, prawie złamałam na sam koniec palca, albo go złamałam, nie wiem, puchnie mi. Przez tą spłuczkę. Ja widziałam kiedyś TikToka, jak do laski przyjeżdżała straż pożarna, bo jej utknął palec w spłuczce i się wtedy tak z tego śmiałam, że jak to możliwe. Tymczasem teraz serio miałam tak palca i utknął mi po prostu w spłuczce w jakiejś sprężynie. Patrzcie to, masakra. Udało nam się kupić bilety na pociąg, więc wracamy do domu. Wow! Ale zanim to, to jedziemy w mega fajne miejsce. Jesteś gotowa spełnić nasze marzenie? <laughs> No to mi się odechciało dzisiejszego dnia, tak szczerze. Mam takie, że ja bym wolała już być w domu. Serio, po prostu wieje jak nie wiem. Manifestujemy, żeby Andziek była w sklepie. Ej, ale czy tam stoi kolejka do wejścia?
Czy to jest kolejka? O nie.
Chyba tak.
O nie.
Ale ja bym chciała zrobić ładne zdjęcie temu sklepu. Niech ci ludzie sobie stamtąd idą. Bez sensu.
Piękna. Powąchaj.
Czekaj. Mi się to kojarzy z kawą w ogóle. Nie z tym.
Piękna.
A pumpkin spice?
No mówiłam już.
Ale taka delikatna. No.
No dobra. No to pa.
No. Taka męska. Nie, te zapachy są takie strasznie...
Zawsze ciekawiła. Jaką? W sensie jakąś taką bardziej świąteczną?
No.
Niekoniecznie. Czy tam bardziej na prezent Taka do łazienki, no.
Ale ona jest taka do łazienki. No.
Na później też, niekoniecznie świąteczna.
Ale w ogóle te zapachy są takie strasznie inne.
Ale piękna.
Ja nigdy nie czułam takich, no.
Takie wyszukane, bym powiedziała.
Nie czułam takich świeczek.
Jeszcze, no. Nie. Nie lubię lawendy.
Nie. A weź zobacz tam raspberry jeszcze.
Rozmawiać
Jezu, każda po kolei.
Nie pani to do mnie zadzwoni, tak? Tak, ja będę wszystko wiedzieć, no. Dobra. Chupa chupsem mi to pachnie.
No.
Ale ładnie. Jak ta pomadka z Nivei.
Kiedyś właśnie
Jak pomadka z Nivei.
Nie, mi to jakimś takim...
chyba to mnie dostałam, nie?
Nie wiem czym. Jest! Mam świeczkę, kochani! Widzicie to Jezu, jakie to jest piękne świąty! Mam nową świeczkę! Wow! Kochani, już teraz możecie kupować moją nową świeczkę w moim sklepie w samym centrum Warszawy! Wow! Vlog! Witam was, kochani, w kolejnym dniu Vlogmasu. Jesteśmy spod mojego sklepu dzisiaj. Zapach aksamitny, przepiękny. Po prostu musicie go mieć. Jest to zapach miłości. Mojej miłości do Andziaks. On nazywa się Obsessed Andziaks. Wcale nie tak, że stalkowałam to, gdzie ona mieszka. Wcale nie tak. Ja po prostu jestem jej wierną fanką. I naprawdę kocham ją. Kocham ją bardzo. Jestem psychiczna na jej punkcie chyba. No nic, idziemy stąd. Dziwny dzień, co? Mhm. Mamy to na mojego buta, bo ja no w sumie nawet nie miałobyśmy jak co robić, bo mnie po prostu boli ta noga bardzo mocno. Więc siedzimy sobie, grzejemy się w Starbucksie i czekamy na pociąg. Ja przed chwilą miałam mega ważny telefon i ja nie wierzę w to po prostu, co się będzie działo w styczniu. Naprawdę ja wiem, że mówię jak taka typowa po prostu najgorsza influencerka, która mówi: o, słuchajcie, tyle się dzieje, ale nie mogę wam jeszcze powiedzieć co, takie projekty, ale naprawdę, no ja wam przysięgam, ale nie mogę jeszcze powiedzieć, dopóki to nie będzie oficjalnie klepnięte, ale mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu już puszczę wam info i o Jezu, naprawdę, to będzie coś niesamowitego. Ja się jaram tym strasznie, w ogóle nie sądziłam, że takie coś będę robiła jeszcze tej zimy. Dzisiaj tylko chill, Phoenix, na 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 na. No tak właśnie dzisiaj jest. Czy uważałaś na fizyce, jak ten budynek się utrzymuje? Proszę mi odpowiedzieć. Tam jest dziura, jest wysoki. Jak on stoi? <laughs> Co? Jakiś poziom ciężkości, co?
Poziom ciężkości, jeżeli jest oparty na... Patrz, jakby to podpiera to, to podpiera tamto, a tam się po prostu robi taki most, no i jak działa most? Most jest oparty o jedno i o drugie, tak? Więc to też się wyrównuje wszystko, jakoś to działa, jakoś to leci.
No nie wiem.
Czekaj, jest zdjęcie
Ja sądzę, że V8x m kwadrat podzielić przez pierwiastek 805 483 kwartału czwartego 8...
kwartału?
No, nieważne, nie słuchałam na fizyce nigdy, nie mam pojęcia, jak to się trzyma.
Ej, nie, Marta.
Widzicie, jakie to jest piękne. Ja nie wiem, dlaczego ja nie widziałam tej bluzy wcześniej w tym dresiku, ale ja wiem, że ja teraz potrzebuję tego. Moja sroka o tym mówi.
Zaczęłam sobie kolorować jakąś kolorowankę, która tutaj leżała i nawet nie wiecie, jak mnie to odstresowało. W ogóle wyłączyłam na chwilę swój mózg i dopiero jak Laura coś do mnie powiedziała, to nagle zatrybiłam. Muszę sobie kupić kolorowanki, bo to jest serio mega fajna relaksacja. Przyjechałyśmy do Warszawy pełne energii, a wyjeżdżamy totalnie wyprute, wymęczone i po prostu każda z nas chce być już w domu. Teraz mamy jedzonko schowane tutaj pod kurtkami, żeby było ciepłe. Siadamy, jemy i będę dawała nowego vlogmasa. Fajnie było, ale domek, co?
Domek.
Domek i nasze łóżka. Ten vlogmas to jest po prostu jakieś nieporozumienie chyba. Jesteśmy w pociągu już od 3 godzin, jakoś ponad, i totalnie nic się nie odezwałam, bo przeżywałam największy koszmar, który mógłby mi się przytrafić w ogóle w działalności w internecie i w ogóle ja o tym myślałam jakiś czas temu, nawet pisałam do mojej menedżerki wiadomość jakiś czas temu, że po prostu to jest największy koszmar, którego ja się boję i nawet nie chcę myśleć o tym, że takie coś mogłoby się wydarzyć, bo słuchajcie, usunęli mi konto na Instagramie. Chill, chill, sytuacja jest już opanowana. I w sumie trochę żałuję, że nie nagrałam wam się w momencie, kiedy to się działo, bo ja po prostu, chociaż ja pewnie nie byłabym w stanie wam nagrać tego, jak to było w ogóle w trakcie, gdy ja nie miałam tego konta. Łzy leciały mi same, cała się trzęsłam, było mi zimno z tego stresu. Naprawdę wszystkich stawiałam na nogi, żeby mi pomogli jakoś je odzyskać i całe szczęście się udało. Do teraz nie wiadomo, dlaczego to konto zostało usunięte, ale wszystko zostało opanowane, konto jest z powrotem i mam nadzieję, że już nigdy taka sytuacja nie będzie miała miejsca. Nie, pociąg jedzie tędy. Nie mogłeś inną stroną? Jest super i mam ciemno teraz. O kurde, ale mocne. A, panie obok w oknie się na mnie patrzą. Zobacz to. Jak pan nawet zagląda.
Pomachaj mu.
On się speszy.
Speszył się, a pomachał. Nagraj go.
Nie, nie będę nagrywać. Pan się speszył, zaczął mu machać, najpierw się schował i chyba stwierdził, że nie, to było mega głupie zachowanie, że się schował, więc się wychylił z powrotem i mi odmachał. Ale została mi godzina do domu, tobie ponad godzina. I w końcu, czyli naprawdę przez ten stres mam ochotę już teraz położyć się do łóżka, herbatka i nyny, nyny. Ustaliłam też wyjazd kolejny, więc w sumie w domu będę tylko jutro. Chociaż może już jutro zacznę się nawet pakować. No, prawdopodobnie jutro już będę musiała się pakować.